Powstało kolejne dobre miejsce dla muzyki w Łodzi. Żeby dobrze je poznać, to musiałbym tu jeszcze wrócić na jakieś koncerty, bo dzisiaj dużo bardzo zamieszania emocji, też u wykonawców. Ja jestem zachwycony tym, że po prostu jakby po latach, jak patrzę, w jakich warunkach uczą się dzisiaj młodzi ludzie, to po prostu <laughs> porównując z tym, co mi dane było, to uważam, że żyjemy w szczęśliwych czasach i oby tylko takie zostały. Jestem jeszcze przed wycieczką po budynku, przed wejściem tymi schodami, ale sama sala koncertowa jest bardzo przyjazna. Genialnie w niej brzmią brawa. To już mnie zaniepokoiło od samego początku, kiedy przywitaliśmy dyrektora szkoły. Cieszę się też z tego i to jest bardzo miłe, z tym wrażeniem będę stąd wychodził, że to jest naprawdę bardzo istotne zdarzenie dla wszystkich tych, którzy są tutaj w tej szkole zaangażowani. To jest zaczarowana szkoła. Oby ta sala była zaczarowana dla nich wszystkich. Tego życzę.
Każda sala koncertowa dla mnie to jest przeżycie, ponieważ wiadomo, że muzyka nie istnieje bez dobrego wnętrza. I przez lata przeżywaliśmy problemy właśnie z tym, gdzie muzyka ma się odnaleźć, gdzie ma żyć, gdzie ma oddziaływać. To jest kolejny sukces organizacyjny, inwestycyjny. Znajduję tę salę jako bardzo ładną, po pierwsze, bardzo dobrą akustycznie, bardzo przyjazną. Z tego, co słyszałem, i dla grających, i dla słuchaczy. Bo jeśli na takiej estradzie, gdzie sala przecież nie ma 1000 miejsc, prawda, tylko kilkaset zaledwie, sala mieści taką olbrzymią orkiestrę i chór i mieści tę ilość dźwięku w czasie koncertu, to świadczy jak najlepiej o architekturze i o akustyce, o pracy architekta dźwięku.
Ważny dzień dla szkoły, ale też dla całej <laughs> społeczności naszego miasta, ponieważ pozyskaliśmy salę koncertową, która no, rokuje bardzo dobrze, to trzeba powiedzieć po pierwszych wrażeniach, po pierwszym koncercie, a na pewno jest to ogromna radość dla uczniów, dla pedagogów, możliwość rozwoju i taki potencjał, który daje taka przestrzeń artystyczna, na pewno znajdzie swoje odzwierciedlenie w sukcesach i tego życzymy.
Właśnie, że to jest własna sala. W końcu we własnej sali. To pan, który prowadził orkiestrę, pan Wierus, to powiedział, to jest fantastyczne. A jeszcze dla mnie osobiście jest ciekawe to, że kiedyś byliśmy razem przecież, jako w jednym budynku.
To prawda.
I teraz nagle szkoła dawna na Jaracza wyszła z tego budynku i teraz już są bardzo samodzielni, ale mam nadzieję, że te związki zostaną i są przez cały czas. Mam nadzieję, że w przyszłości również.
W jakimś obszarze ta współpraca jest zupełnie naturalną koleją rzeczy. Młodzież uzdolniona artystycznie powinna rozwijać swoje talenty na poziomie uczelni wyższej. Oczywiście serdecznie zapraszamy i mamy nadzieję na kontynuację nauki. To jest jakby jeden obszar, ta ścieżka edukacyjna, ale myślę, że przede wszystkim <laughs> powinniśmy rozmawiać tutaj o drodze takiej artystycznej, czyli do realizacji wspólnych projektów. Nasza sala na Żubarckiej gościła już wielokrotnie również artystów tutaj ze szkoły z Rojnej i żywimy nadzieję, że ta współpraca <laughs> będzie się dalej rozwijała i będziemy ją prowadzili, a już właśnie w dwóch przestrzeniach i tak prawdę mówiąc to niedaleko siebie. Jest jeszcze jeden taki aspekt, ponieważ nasi studenci w ramach praktyk pedagogicznych realizują te praktyki właśnie tutaj w szkole na Rojnej i dzięki temu, dzięki uprzejmości dyrekcji tej instytucji możemy te praktyki odbywać, a to jest też bardzo ważny <laughs> aspekt, bo gdzieś to powiązanie właśnie tego od malucha aż do studenta jest, więc niech się tak dzieje dalej.
No właśnie, właśnie tak, niech się dzieje, niech się to dalej tworzy, niech się twórczość tworzy.